Table. Weź tego bounty i odznacz na razie.
O kurwa! Ziomuś, czekaj, bo to jest niebezpieczne teraz.
Precision
Spierdalamy, będą dojeżdżać. Tak, już.
Oh, what is my accuracy? What is my aim? What the fuck is my aim?
Ja myślałem, że to ty jesteś,
<laughs> What the fuck is my aim? Ja legitnie mam odcinek, z którym ja się wyzywam yy, w ostatniej strefie, jak było dwa na dwa, tu jest chłop.
Gdzie?
U nas.
Tam jest cały team.
Podamy się.
Jeden.
O kurwa mać, co to było? Nie, co to było?
Tu na dół. Flake, zjebałeś to.
No kurwo jebana z tym waspem.
<laughs> Zajebałem Polaka. Jest tu skład jakiś.
Oni są na dole to.
Ta, ale zabili kogoś. To jest nasza bounty. O kurwa! O my g.
Jest, A wyszedł, wyszedł, lecę na straż.
wyszedł. Normalnie trafiłem. Powaliłem.
Brawo.
Dojeżdżam. Dwu- dwóch jest, dwóch jest. Zabity. Kurwa, ale w jakim stylu. Mam chłopa.
Biega ktoś.
Ole mu na łeb skoczyłem. Ty, chłop.
Gdzie?
Zabiłem go, weź go od, od niego rzeczy, albo kasę.
No już idę.
O kurwa.
Wysłano kogoś do gułagu.
No, wysłałem dwóch.
Strzela jeszcze. Ty? Jeszcze plecy mamy.
Dostał banie.
Zajebał ze snajpy.
Widziałeś?
Tak.
Co si dělá v prdelu? Jak nemohu
Protože se to zasraný
Ty, ty piszą jest gada. O kurwa, zajebałem mu heada.
Nie było, bo oni na tym...
No nic nie było słychać.
Na kucaku cały czas.
A patrz kogo kupiłem, patrz kogo kupiłem.
Nice.
Ja chyba pójdę drzwi grać, zależy jak się ułoży strefa.
No ja też czekam, jeszcze pięć sekund.
Powalony.
Tutaj się biją. Dobra, lecę na drzwi.
Powalony drugi.
Ja też. Dawaj ten dźwig do prawej.
Robię nalot na, nalot na sklep.
Powalone kolejne. Tu macie loady.
Spoko? Tak, bo ja...
Lecę na nie, na te rzeczy.
Zabici! Trzech loadoutem zabity, y, tym nalotem zabitych. Obok mnie jest jakiś.
Tutaj typ bierze ten. P R D. Tu.
Prawie skrakowane.
Ale dostaję bima.
Jest na górze.
A.
Ja mam safe zone, chodźcie do mnie.
Tak, bo...
Z góry, z góry skaczę.
Da, da, tam jest.
Nok.
Do mnie, do mnie. Tu jest jeden.
Nie mogę sobie kupić broń.
Powalony. Zabity. Tam jest cały skład. O, dostałem beama. Pomocy, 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 save, save.
Lewa, le, lewa, lewa. Ja ci kupię, ja ci kupię.
Da, dostał, do... Dostał, ja go ten, se, tapnę.
Ja mam selfa.
Dobra.
Tapnij mnie. Dziękować.
Jest na piętrze, lewo, lewo. Dostał mocno.
Leży, zero leży.
Nice.
Jest u góry, jest u góry. Skrakowany, skrakowany.
Reloady robię.
Leży.
Zabity.
<laughs> A.
<laughs>
Ta, tu.
Jest, chodzi.
Mamy go. <laughs> Dobrze.
That's a win.
<laughs> Ale dobry meczyk. To jest kurwa team, to jest team. Tak to się powinno grać. <laughs> Pokaż mi scoreboard, pokaż mi scoreboard, błagam. Czemu nie mogę otworzyć scoreboardu? O, na tabie. dwadzieścia pięć killi. pięć tysięcy siedemset obrażeń. Na jakieś platynki. Piu, piu. Kurwa jebane. Ja pier...
Less than twenty.